No tak. Długo mnie nie było na YouTubie, znaczy, no nie wiem czy tak długo, ale trochę było. Nie? Ym, mogę wam dzisiaj wszystko na to wytłumaczyć. Ym, I powiem tak. Założy, założyłem swój sklep. W sensie, pewnie teraz mówicie, ho, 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 będą hejterskie komentarze. Taki dzieciak zrobił sklep, ho, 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 to, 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 to. O nie, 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 ja nie założyłem go sam, a po drugie, mieliście bracie. Jakbym mógł założyć sklep? Moim, moim bratem zrobiłem go. To chodzi do szkoły informatycznej i, i ten, z jego kolegami też. Oczywiście wam za chwilę podam, jak się nazywa, tylko za, zanim to napiszecie, jak dacie kropeczkę, to zawsze wychodzi inne słowo. Tu się wam pojawia sklep, a tutaj się wam pojawi za chwilę. Ym, no tak się nazywa cała nazwa. Żebyście wpisali tą całą, ponieważ nie wejdzie, a jak damy kropeczkę właśnie, to jak widzicie u góry, to takie coś wychodzi. No to nie wiem, co się za siebie. Tutaj macie mały, krótki filmik po prawo o sklepach naszych, co mają zaoferowania. I dlatego mnie trochę nie było, ale myślę, że to nic nie znaczy. Ja powracam przez to. I myślę, że mi wyba- wybaczycie. No bo ja byłem trochę tym zajęty. Ale ja powrócę. Ja pewnie już w większości pomyślało, że ja odeszłem. Nie, nie, ja się nigdy nie podaję. Ja już się dużo kiedyś podałem, bo ja już miałem trzy, dwa kanały kiedyś. To jest teraz trzeci. Za szybko się podawałem. Ale ja nie, się tutaj nie podaję za szybko. Po prostu była krótka przerwa, choć i tak rzadko rzucam filmy. Nigdy nie mam za czasu, jak to wiecie, wakacje minęły, a nauka też, bo nie jestem, no, pełnoletni, żebym musiał opuścić szkołę. Żebym był nawet dorosły, też jakieś rachunki, wiecie o co chodzi. Aha, dobra. No, zostawcie lajka i subikę, żeby wspierać mój kanał, żebym tym bardziej się nie poddawał. Czemu jak tu klikam, to nie działa mi. To chyba tyle. Zostawcie lajka i subika. Tyle się wyświetliło wam, co żebyście zrobili. Zakupcie, zakupcie jak coś, jak chcecie. No i dziękuję wam za oglądnięcie tego krótkiego wyjaśnienia. I myślę, że zrozumiecie to.
Więc no, dziękuję wam za to, za to spędzenie tyle już wakacji. W sensie wakacji, ja już, ja już miałem wcześniej kanał, usunąłem wszystkie filmiki, nie wiem czemu. Kurde, no bo, no to tak, jeszcze co mam do powiedzenia wam? Chyba to tyle. Fuh. Było se i się skończyło. W sensie, co się skończyło? Sam nie wiem, mówię coś, a sam nie wiem, o czym mówię. Mm, zakupcie, jak coś chcecie. Nieważne, gdzie jesteście, i tak dowieziemy. Mamy tam rzeczy na walentynki i to wszystko, więc myślę, że warto wpadać i coś zakupić se. To będzie mi bardzo miło. I dla każdego, co pracował nad tą stroną. Ona się dopiero zaczyna. Nie mamy za dużo produktów, ale no mamy, to jest najważniejsze. I to jest cały powód. Nie za długo będzie jakiś odcinek. Znaczy będzie specjal na osiemnaście subów, więc na pewno spodziewacie się czegoś. Więc myślę, żebyście się czegoś nie spodziewali, bo przecież ten napis jest do czegoś, nie żeby sobie wisiał na moim kanale. A jak wiecie, ja jak jest specjal, to się nie mówi. Ale powiem wam, co związane ze sto dni, więc będzie grubo, co? No, będzie grubo. Będą cztery części. Każda ma, będzie miała dwadzieścia pięć dni. To już wy zdecyduj, zdecydujcie, czy grać na trudnym, czy gramy na hardkorze. Bo na hardkorze to będziemy mieć duże prawdopodobieństwa, że zginiemy. Bo to nie będzie zwykły świat, sto dni, to wiecie. To musi być jakaś ekscytacja. To będzie trochę ciężej. Jak zginiemy, to będzie koniec. Więc ja chyba bym wybrał trudny, ale to już wasza decyzja. Może się szybciej skończyć ta seria, jak chcecie. <sighs> To koniec chyba. Zostawcie lajka, subika, wpadajcie na kanał na Wixa, u niego też, żeby nas obydwóch wspierać. I co to? No i chyba tyle, jak mówiłem już. Dobrze. Ym. Zostawcie lajeczkę, jak mówiłem. No bo teraz pewnie mówicie, co ty ciągle gadasz, gadasz, pewnie będą hejterskie. Jak już mówiłem, to ja nie robiłem tej strony, znaczy robiłem, bo mój brat jest taki miły, że mi pokazywał, jak robić, więc był miły dla mnie i pokazywał mi, tak czasami robi, wiecie, o co chodzi. Więc myślę, że Jesteście dobrzy i macie tacy być. Mm. Rzuć, dam link pod, też, pod mo- tym filmikiem. Jeżeli nie wiem, czemu komentarze mi nie działają, ale mam nadzieję, że na tym filmiku będą działać. I wtedy wyślę tam link. Napiszcie ocenę od jeden do, od jeden do dziesięciu y, tego sklepu, ocenę. I jak na początek mówię od razu. I co? Żegnamy się. Zostawcie lajka, subika. Kończymy filmik, jak zginę. No to nała.